Witam w filmie na temat dodawania kategorii i produktów do sklepu ZenCart. Pierwszym krokiem, jaki zawsze musimy poczynić, zanim będziemy wprowadzać nasze produkty, jest stworzenie drzewka kategorii, tak aby wszyscy nasi kupujący mogli je łatwo i bezproblemowo odnaleźć. Kategorie tworzymy poprzez przejście do katalog produktów oraz kategorie łamane przez produkty. W tym wypadku mamy utworzoną jedną kategorię testową o nazwie test. Utwórzmy teraz kilka kategorii pasujących do sklepu z telewizorami. Klikamy nowa kategoria, po czym tworzymy kategorię, wypełniając jej nazwę, jej opis. Pierwsza nazwa to telewizory kineskopowe. W opisie kategorii umieszczamy informacje na jej temat. Tutaj znajdą się wszystkie telewizory starej technologii kineskopowej. Zapisujemy kategorię, ale zanim to zrobimy, warto zaznaczyć, że do każdej kategorii możemy dopisać obrazek, co bardzo polecam. Określić, w jakim katalogu obrazek ma być umieszczony. Z reguły polecam umieszczać w katalogu głównym lub podać adres obrazka, który istnieje już na serwerze. Sortowanie. Ostatnia e, zakładka w dziale Dodaj kategorię pozwala nam na sortowanie kategorii w sposób inny niż alfabetyczny. Przykładowo, jeśli chcemy, aby ta kategoria była zawsze na samej górze, wpisujemy tutaj jeden. Kolejność kategorii ustalamy poprzez dodawanie dla, na każdą kategorię danej cyfry. W tym wypadku nie będę się decydował na sortowanie, ponieważ chciałbym, aby ZenCart posortował mi kategorię alfabetycznie. Zapisuję pierwszą kategorię i dodaję drugą. W tym wypadku będą to telewizory plazmowe. W opisie kategorii wpisuję, tutaj znajdą się wszystkie telewizory plazmowe. Zapisuję tą kategorię i dodaję ostatnią, telewizory L C D. Tutaj znajdą się wszystkie telewizory L C D. Ok, mamy stworzone pierwsze trzy kategorie. Możemy teraz zobaczyć, jak to wygląda od strony sklepu. Odświeżam nasz sklep. Jak widać, po lewej stronie kategorie zostały utworzone. Warto w tym momencie zaznaczyć, że w momencie, kiedy nie dodamy obrazków do kategorii, ZenCart wyświetli je podwójnie, ponieważ jest również dostosowany do przeglądarek dla osób niewidomych i wyświetla opis obrazka, jeśli tego obrazka nie ma. Zawsze warto dodać w takim wypadku opis do kategorii. Ok, mamy już dodane trzy kategorie. Po przejściu do jednej z nich, co wykonujemy jednokrotnie klikając na kategorię lub rząd, w którym się zawiera, Możemy, jak widać, stworzyć nową kategorię oraz dodać produkt. Warto w tym momencie zaznaczyć, że w kategorii może, mogą być tylko albo kolejne podkategorie, albo kolejne produkty. Nie mogą się znajdować jedne i drugie, czyli w momencie, kiedy dodamy nowy produkt, nie możemy już dodawać więcej kategorii, a w momencie, kiedy dodamy nową kategorię, nie możemy już dodawać nowych produktów. Cofnijmy się i zobaczmy jeszcze, jakie mamy opcje edycji istniejących już kategorii. Możemy, wybierając pierwszą ikonę po lewej stronie, edytować kategorię, możemy ją usunąć, jak również możemy ją przenieść. Opcja przenieść jest szczególnie przydatna, kiedy mamy całe kategorie i chcemy je przenieść na przykład i stworzyć z nich podkategorie dla innej głównej kategorii, włącznie z produktami. Jest to bardzo przydatna opcja. Warto w tym momencie zaznaczyć, że jeśli chcemy opisywać kategorie i produkty za pomocą edytora H T M L, czyli takiego, gdzie mamy możliwość edycji czcionek, ich wielkości e, oraz innych tagów H T M L, musimy wybrać edytor H T M L z opcji edytor w prawym górnym rogu naszego okna. Jeśli wybierzemy edytor tekstowy, nie będziemy mieli tak dużych możliwości edycji tekstu, zarówno w przypadku wprowadzania produktów, jak i kategorii oraz podkategorii. Zobaczmy teraz, jak łatwo możemy stworzyć podkategorię dla kategorii telewizory L C D. Przechodzę do, kategoria, do kategorii telewizory L C D, po czym klikam nowa kategoria. Decyduję się na powyżej dwudziestu cali. Opis. Tutaj znajdą się telewizory L C D powyżej dwudziestu cali. Zapisuję. OK. Mam stworzoną podkategorię. Możemy teraz zobaczyć, jak to wygląda od strony naszego sklepu. W momencie, kiedy wejdę w kategorię telewizory L C D, wyświetli mi się podkategoria dwadzieścia cali. Jak również w menu głównym, w oknie głównym wyświetli się informacja na temat telewizorów dwudziestocalowych. OK. Mamy już stworzoną kategorię i podkategorię dla naszych produktów. W kolejnym filmie nauczymy się, jak dodawać produkty, edytować ich opis za pomocą edytora wizualnego, obliczać cenę netto i cenę brutto oraz wiele więcej. Zapraszam do obejrzenia tego filmu. Pozdrawiam, Michał, expromopl.